I czwartym tudzież Trześniewski, między nimi Janik Rydlewski z Krawężnika. To skład wyścigu młodzieżowego. Czterema po pierwszym goście z Rybnika. Świetnie strzelił Rydlewski, rzucają się rekiny w pościg, za nim Trześniewski już sobie z nim poradził, upada na tor Jakub Janik i wyścig jest przerwany, ależ doszło jeszcze do bardzo nieprzyjemnego zdarzenia. Mateusz Tudzież leży na torze. Już po tym, jak była, zdaje się, sygnalizacja i czerwone flagi, i czerwone światło.
Wyścig został przerwany. Jest to sytuacja, która może nie zdarza się zbyt często, ale zawsze trenerzy uczulali, żeby po, po tym jak zapali się światło czerwone, czyli przerwanie wyścigu, jeszcze tym gazem parę metrów odjechać, właśnie po to, żeby zawodnik z tyłu miał też czas wyhamować. I tu zabrakło tego właśnie, że Aleks Rydlewski e, wcześniej zamknął gaz, a jadący za nim z tyłu Mateusz Tudzież po prostu zbyt późny czas reakcji. O właśnie, i tu już nie miał miejsca, hamował jak mógł, ale wiadomo, że motor żużlowy nie ma hamulców, więc zabrakło tego czasu i przede wszystkim minięcia.